Witam. Zajęcie mam, zobaczcie jakie. Przewody trzeba rozbierać, ale dobrze idzie, wiecie. O, pyk. Ostatnio 62 kilo było, jak rozebrałem, nie? O. A już, czekajcie, z tej strony wziąłem. O, a już tyle rozebrane już. Na razie nic ciekawego nie przywieźli. No tak będzie ciekawe. A ostatnio przywieźli pralkę, automat, też na chodzie. Znaczy to już, no, tamta stoi. Już żeśmy sprawdzali. Wszystko działa. Elegancko. Tu zaraz też pokażę, czekajcie. O. Tu o wszystko w tym kartonie jest. To nie. To też nie. No, klameczki. I to wszystko, o, komplety. To nie. Jakie klamki fajne. Jest. No. To dwie takie o są. Kto zgadnie, z czego to jest? Jest tych towarów czasami. <clears throat> A tutaj, no a propos Aśki, pomyłka nastąpiła dalej. Bez zmian, czekajcie trochę. O. Mi się dzieli, jak ja rozbieram. Dalej siorbie. Myślałem, że nie będzie piła.
Już nie chcę. Nie wiem, co ona tam. No, czy ty parę dni tam była. Chyba trzeźwa. Z czego nie jestem pewny. No, te pieniądze co nie wiem, górnika w robocie był jeden dzień i dość. Dzisiaj mówili, że już lata. Ona trzeźwa to chce pomocy, ale już jak wypije, to już dalej te same tory. Ja już przestałem dla niej cokolwiek pomagać, bo nie ma sensu. Bo w dużej mierze jest od niego uzależniona. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale jest uzależniona od niego. Czy wystraszona, czy zastraszona, nie wiem, o co tam chodzi. <clears throat> Też narzeka, narzeka. Ja mówię, słuchaj, żebyś nie chciała, to byś dawno to zmieniła. No ale nie chcę, no to jest ich sprawa. Ja powiedziałem, nie będę się wtrącał. O, a końcóweczkę, cyk. No, byłem ostatnio na działce, znaczy ostatnio, wczoraj. Trochę porobiłem. Będę zlew, bo pod jabłonką był zamontowany, ale już tam trochę znaczy te chujostwa wziąłem, wykopałem wczoraj. Będę zmieniał miejscówkę. Ostatnio tak walił deszcz, wannę postawiłem przed domkiem, nie? No to tylko wanna wody była. Znaczy jest. Bo nie wylałem. Bo po co wylewać? Się przyda na podlewanie. Dalej nie wiem, co z tym chujostwem, jak to kurwa się rozrasta. Normalnie tragedia. Ale ziemniaki, ziemniaki eleganckie, ładne. No, choć że wyższe, to trochę zawisają. <clears throat> Poza tym co? Wszystko jest dobrze.
Nic nowego, wszystko po staremu. Czy ktoś tam wie, ja tu nie czytam, nie, komentarzy, bo nie chcę, bo te nie będę mówił kto, co i jak. Jak się nudzą, to niech się sobą zajmą, a nie kimś, już mówiłem to tyle razy. Jak ja tu tak pochodziłem wczoraj, tym po południu, tych przybyszów naszych mnogo, mnogo. Ja mówię, no, niedługo tak będzie, że wejdzie do domu, powie, wyjdź z domu, bo mu się należy twoje mieszkanie. Tak będzie, zobaczycie, wspomnijcie moje słowa. No i raz, raz. No ktoś mówił tam coś na temat mojej pracy. Ci kurwa nie pasuje moja praca? Bo dla mnie pasuje. Niech robią ci, co tak się chwalą niby, że nie będę mówił kto, o kim mowa, bo niektórzy na pewno wiedzą doskonale, o kogo chodzi. Ostatnio byłem, coś mi tak ramię tak kurwa drętwieje cały czas. Lewe, a nie wiem od czego. O, prezes chodzi i zagląda. Chodzi i patrzy, i patrzy, i po czole się drapie. Co tu zrobić? Tu się też taka kobieta przywiozła pralkę. Jeszcze dalej, a gazówki też. Też żeby rozebrana była, to wiecie, najgorzej 100 W to nie ma co zrobić. Co ją w worek włożyć, co? Chuj leży. Niektóre pralki, teraz to przeważnie, kiedyś to żeliwo było, te obciążniki, a teraz beton. Ostatnio też przywiózł. No panie, ja będę chciał beton, to sobie kurwa pójdę nazbieram. Te odważniki te na bębnie i z tyłu. Kto to będzie rozbijał? Parę groszy wyjdzie, to wszystko.
Ale się pogoda. Ech. Później wam pokażę tą praleczkę, dobra? Jestem znowu. O, jakie patelnie. Ta tu już jest zakurzona, ale widać, że o. Tu to chłodnica. Mnie to dziwi o to o. No. Nie wiem, do czego to służyło. Do rozebrania. O, mosiądzek. Mosiądzuś. O. Zobaczcie jakie. Tylko nie wiem, co to jest. Tutaj dookoła. Jeszcze przednie. Tu silnika brak. O, jakie te. Widzicie? Jakie sitko. I o, najważniejsze. O. Żelazno, to trzonek nie pęknie. Co niektórzy wiedzą, o co chodzi. No, pyk. Pompa. A tu same po tych, to nie ma nic ciekawego. Znaczy są tu. Ojejku, no. Przysypane. No. Tutaj właśnie gdzieś, żeby mógł. O, widzicie? To pyk. Idzie tam. O, to też kwasuwa. No, nawet noże. Nie, bym musiał, kurde, te poszukać. Te przykrywki, wiecie. No i tutaj Ciężka sprawa. Czajnik, nie? I też podrywali tu chińszczyzna, dziadostwo. Kwasuwa, o. Następny miska. Tu jest jeszcze duża. No i kompletami wyrzucają. O, beczuszka do wędzarni. Elegancka. Tu też do rozebrania kosiarka aluminiowa. Tu ostatnio też przywiózł. Sporo nie ma rzeczy. Czasami można, jak przywiozę, ale to jeszcze. A tu pusty zbiornik. Tu benzyna jest nawet. Jest tutaj tych. Nie wiem, czy pokazywałem wam tego. Na chodzie dobry rower. No tu jeszcze, proszę bardzo. Praleczka. Amica. O. Sprawdzaliśmy, wszystko działa. Jeszcze tutaj te ustawienia. Zegar też na chodzie. I też widzę, że no, nic nie zniszczone. No, nie zniszczona nic, a nic. Nie wiem, czy wam pokazywałem. O. Maszynka, tylko. O, do czego ona jest? Do czego służyła, nie wiem. Do soku chyba. Już o, rozebrane wszystkie. Witam widzów, zobaczcie tutaj o, na górę nad tym żółtym domem. To nie jest tęcza, bo niebo jest nieczyste. Kolorowy punkt taki, na pewno zauważycie.